Witam w drugiej części prezentacji poświęconej projektowaniu freza walcowego. Zgodnie z zapowiedzią z części pierwszej zaprezentuję metodykę zaostrzenia czoła freza i modyfikację jego kształtu. Pracę rozpocznę od utworzenia płaszczyzny odniesienia przechodzącej przez oś uchwytu i wspólnej z narożem na czole freza. Na tej płaszczyźnie definiuję linię, która wskaże kierunek operacji wyciągnięcia dodania. Następnie na czole freza tworzę szkic, rozpoczynając od linii konstrukcyjnej, której końce są wspólne z narożem i osią freza. Dodając kilka linii, tworzę kształt trapeza i wymiaruję je. Tak wykonany szkic posłuży do wycięcia rowka odprowadzającego wiór z czoła freza. Wycięcie zostaje powielone w szyku kołowym, tworząc rowki dla pozostałych krawędzi skrawających. Ścianki rowków, będące powierzchniami natarcia, wymagają pochylenia w celu uzyskania odpowiedniej wartości kąta natarcia. Przeciwległe ściany pochylam w celu uzyskania lepszego kształtu rowka.
Ostrze, które pozostało w środkowej części freza po pochyleniu ścian, odetnę korzystając ze szkicu trzy D, tworząc jakby podstawę ostrosłupa. Wykonując wyciągnięcie z wycięcia z wykorzystaniem szkicu trzy D, należy podać kierunek wycięcia, wskazując na przykład płaszczyznę odniesienia. Ponieważ kształt rowków jest już gotowy, wykonam tylko kosmetyczne zaokrąglenie ostrych krawędzi. W kolejnym etapie wykonuję linię konstrukcyjną na czole freza, wspólną z narożem i współliniową z krawędzią skrawającą freza. Na końcu linii umieszczam płaszczyznę odniesienia prostopadłą do niej. Płaszczyzna zostaje wykorzystana do utworzenia szkicu, który będzie reprezentował pierwszą i drugą powierzchnię przyłożenia czoła freza. Szkicując kilka odcinków, definiuję kąty przyłożenia oraz długość fasety dla pierwszego kąta, która zgodna jest z szerokością pierwszej bocznej powierzchni przyłożenia freza.
Gotowy szkic wykorzystuję w operacji wyciągnięcie wycięcia, wybierając status końca do wierzchołka. W ten sposób uzyskałem zaostrzenie czoła jednej krawędzi skrawającej. Po raz ostatni wykorzystuję operację szyku kołowego w celu skopiowania geometrii zaostrzenia czoła na pozostałe krawędzie skrawające. Projektowanie geometrii czoła freza zostało zakończone. Przejdę teraz do oznakowania chwytu. Aby wykonać znakowanie, potrzebny jest szkic zawierający tekst umiejscowiony najlepiej na linii odniesienia. Do znakowania chwytu najlepiej wykorzystać operację zawijaj z opcją grawerowania. Wpisujemy głębokość grawerowania i wybieramy ścieżkę, ścianę walca, na której napis ma się pojawić. Frez walcowy jest gotowy. Natomiast dlaczego nie poddać go modyfikacji, na, na przykład do postaci freza stożkowego? Zanim przejdę do zasadniczej modyfikacji, wygaszę zaokrąglenia krawędzi rowków freza. Jest to wymagane, ponieważ małe ściany utworzone przez operację zaokrąglenia byłyby problematyczne przy wykonaniu funkcji zwężenia. Ponieważ zwężaniu będę poddawał tylko część roboczą, muszę wykonać operację podziału freza na dwie części. W tym celu wykonuję szkic linii i wykorzystuję go w operacji podziel. Obydwie części zaznaczam jako elementy do zachowania, ponownie uzyskując dwa obiekty bryłowe.
Modyfikację D O W w postaci freza stożkowego wykonam za pomocą rozbudowanej operacji gięcia. Zaznaczam opcję zwężenia oraz ustawiam parametry wyrównania triady, tak jak poprzednio przy skręcaniu rowków wiórowych. Współczynnik zwężenia określam na minus zero przecinek dwie dziesiąte, co dla freza o czole dziesięć milimetrów da mi zwężenie do średnicy czoła osiem milimetrów. Nowo uzyskany kształt czoła freza wymaga ponownego dodania operacji zaokrąglenia krawędzi rowków. Ostatnią operacją jest ponowne połączenie części roboczej i części chwytowej w jedną całość. Na tym chciałbym zakończyć drugą część materiału poświęconego projektowaniu freza walcowego. Serdecznie dziękuję Państwu za uwagę. Sławomir Banasik, dział techniczny C N S Solutions.